Rapsodia Realności. Rozważania biblijne na sobotę dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Twoja wiara będzie testowana. Ponieważ zachowałeś nakaz mój, by przy mnie wytrwać, przeto i ja zachowam cię w godzinie próby, jaka przyjdzie na cały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. Księga Objawienia, rozdział trzeci, werset dziesiąty. W drugim liście do Tesaloniczan, drugi rozdział, trzeci werset, apostoł Paweł powiedział: Niech was nikt nie zwodzi w żaden sposób, bo nie nadejdzie pierwej ten dzień, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia. Mówi, że wielu odejdzie od wiary. Dlaczego tak się stanie? W Księdze Sędziów, siódmy rozdział, kiedy Bóg chciał, aby Gedeon poszedł walczyć z Midianitami, Bóg zapewnił go przez anioła, że on, Gedeon, pokona swoich wrogów. Gedeon pomyślał, że będzie potrzebował armii, więc zebrał swoich żołnierzy. Ale Bóg powiedział do niego: jeśli pójdziesz z tyloma żołnierzami, możesz pomyśleć, że wygraliście bitwę samodzielnie. Powiedz wszystkim, którzy boją się, aby poszli do domu. A Biblia mówi, że dwadzieścia dwa tysiące z nich poszło do domu. Księga Sędziów siedem, trzy. Wtedy Bóg powiedział: chcę przetestować pozostałe dziesięć tysięcy żołnierzy. Przyprowadź ich do strumienia i powiedz im, żeby pili wodę. Zatrzymasz tylko tych, którzy będą uważać na wroga podczas picia. Biblia mówi, że tylko trzystu z nich przeszło ten test. Odczytaj Sędziów, siódmy rozdział, wersety od czterech do siedmiu. Nawet nie wiedzieli, że są testowani. Również w Jeremiasza dziewięć Biblia mówi, że ludzie przyzwyczaili się do kłamstw. Byli tak fałszywi, że nie można było ufać nawet bratu. Z powodu tego oszustwa i obłudy i kłamstwa Bóg powiedział: oto ich roztopię i wypróbuję. Jeremiasza dziewięć siedem. To się wydarzy w tych ostatnich dniach. Nadchodzi wielka próba, która już się rozpoczęła, ponieważ Bóg musi oddzielić tych, którzy są rzeczywiści, realni, od tych, którzy nie są rzeczywiści. Określić tych, którzy nigdy nie byli wierni Bogu. Gdyby to nie było poważne, Jezus nie musiałby interweniować w imieniu Kościoła w Filadelfii, jak czytamy w naszym wersecie przewodnim. Jeśli wasza wiara w Chrystusa jest szczera, zostanie poddana próbie.
Aby wypróbowana wiara wasza okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane. Była ku chwale i czci i sławie, gdy objawi się Jezus Chrystus. Pierwszy Piotra jeden siedem. Niech Jezus Chrystus i Jego Królestwo będą dla Ciebie wszystkim, co się liczy w tym życiu. Wyznanie. Proszę powtarzać za mną. Jestem głęboko zakorzeniony i ugruntowany w Chrystusie. Żyję, aby spełnić marzenie Boga, Jego wizję ekspansji Królestwa i światowej ewangelizacji. Skupiam się na rzeczach powyżej, a nie na przemijających przyjemnościach tego świata. Pozostaję niezłomny, niewzruszony, z radością wykonując dzieła Pana, oczekując Jego pojawienia się. Amen. Zapraszamy również do czytania Rapsodii Realności. Zapraszamy na nasz kanał Ambasada Chrystusa na YouTubie, na nasz fanpage na Facebooku, Facebooku oraz na nasze, naszą stronę internetową ambasada chrystusa kropka org. Dziękuję.